Partnerem odcinka jest RR Moto, czyli największy sklep motocyklowy posiadający w swojej ofercie odzież i akcesoria dla motocyklisty, największy wybór w jednym miejscu, fachowa obsługa i pomoc. Polecam serdecznie.
Niewygodnie mi w tym plecaku.
Czemu?
Nie wiem, tak obciąża mnie coś z tyłu.
No ja go nie mogę założyć. Między nami w ogóle jest coś miejsca? Chyba nic nie ma.
Jak to nie ma, jak jest.
No na plecak w sensie.
A, no jest.
Nie widzę twoich oczu. <laughs>
Już widzisz.
No już znowu nie widzę.
Lepiej na drogę patrz, nie na moje oczy.
No patrzę, patrzę, jak ci się jedzie.
Dobrze, tylko wieje trochę.
Chłodniej trochę już?
Niepotrzebnie tą bluzkę z długim zakładałam, bo teraz mi się gorąco.
To ty jeszcze jakąś bluzkę dodatkową zakładałaś?
O, z długim.
No nie, no z długim miałeś sobie na później wziąć.
A później to ja wzięłam bluzę.
O matko, nie no, no to tak to nie.
To ja mogę ją zdjąć.
No to zdejmiesz sobie, jest 30 stopni prawie, no gdzie? Dobra, trzeba im się pokazać w lusterku. Halo, halo, panie z BM-y. Proszę mi zjechać, bardzo proszę. Bardzo ładna BMA X4, spokojnie.
Jezu, nie tak blisko. Teraz będziesz płacić za tą ich czwóreczkę.
Nie, no czemu? Ubezpieczone mam.
Przyjdziesz mu w dupę, to będziesz płacić.
<laughs> No jemu nie będę płacić, bo mam OC, ale sobie będę musiał płacić, bo autokasko nie mam. Dzwoniłem do pani, pytałem się, ile kosztuje, to znaczy to było w PZU, może w jakichś innych miejscach jest inaczej, ale jak pytałem się pani, ile kosztuje autokasko, zrobiła mi tam wyliczenie na moją CBR-kę i powiedziała mi 7500 zł. To mnie zamurowało.
Aha.
No. <laughs> Podziękowałem grzecznie, dziękuję, do widzenia. <laughs> Jesteś głodna?
Nie, a ty?
Kurde, ja jeszcze może nie aż tak, ale jakiegoś hot doga bym opierdzielił ogólnie dzisiaj. O, łańcuch mu spadł. Zobacz. <laughs>
Łańcuch tylko na drogę. Ciebie patrz.
No, przecież patrzę. Spokojna twoja rozczochrana. <laughs> Nie da się bardziej? Do środka?
Da się, czekaj.
Nie, to tam jest głęboko wchodzi. To po prostu musisz tam wepchnąć tak bardziej. Ania, to wchodzi głęboko, to całe musisz tam wepchnąć.
Ale ty mi kazałeś to złożyć.
Nie. Tak, i włóż to po prostu tak, od góry, nie.
No to mi...
No, no, tak, tak.
Ała, to nie przejdzie tak.
Włóż tam rękę i to wepchnij po prostu.
Czekaj.
O, o, tak.
No.
No jest dobrze. O to chodziło.
A ty mówiłeś, złóż mi to i tam włóż.
No bo myślałem, że to jest na całej... Bo tu mam tak samo, nie? Tu. Tu sobie złożyłem to.
O matko, jak gorąco.
Ty nie obciera ten kijek?
Kogo?
Patrz, ten kijek o oponę. Chyba nie, co?
Nie. Nie. Ojejku.
Przyznaj się, co zrobiłaś ze wstążką od motonatki?
Boże, urwałam.
<laughs> Kurwa.
Ale chciałam tylko dotknąć. Przepraszam, to nie moja wina, tylko twoja, bo mamy złe mocowanie.
No dobra, jakoś to naprawimy. Co tu się z tym... Kurde, włosy mi tu twoje latają, ty. <laughs> No zobacz.
<laughs> Oj.
O, teraz mam większy przewiew, powiem ci.
Ja też.
Teraz jest super, elegancko.
O takie chcę na urodziny. Takie BMW chcę na urodziny.
Aha, no super. <laughs> Nowa trójka, tak?
<laughs> Nie wiem. A nie, przepraszam, mi się piątka podoba. Piątka. Piątka biała, czarna.
Aha, piątkę by chciała, no popatrz.
A tam jest napisane 530D. Co to znaczy?
A 530D?
No na tej piątce.
No seria piąta, 3-litrowy diesel.
A, to tak to jest. No to właśnie takie coś.
Chyba pojedziemy tu w lewo, wiesz? Bo tam są światła, a mi się nie chce stać na czerwonym, także jedziemy tu w lewo.
Też. O takie Audi ładne też.
Nie fajne.
Ej, aha. Jakie nie fajne. Ci dam nie fajne.
Co tu się stało z tym znakiem?
<laughs>
Ktoś zajechał. Szybciej! Laseczki, idźcie.
Laseczki.
<laughs>
Aha. Chciałeś, że dla Gdańska. Gdańska? Chyba Gdańska. Ma być rejestracja XD?
Słyszałem, no. Do Gdańska, a to nie było dla Warszawy?
Nie, chyba Gdańska. O Jezu, jakie wibracje!
<laughs>
Ja pierdolę.
Jakie wibracje!
No ja miałam cały od pasa w dół, wibrowało mi wszystko.
To dobrze chyba, nie?
<laughs> Chyba dobrze.
<laughs>
<laughs> Fajne uczucie.
Mam tak częściej robić, tak? Spodobało ci się? Okej.
Tak. Oj, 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 oj.
Patrz, tych kierunków w ogóle mu nie widać.
<laughs>
Coś ma popierdzielone.
No.
Zabrać dowód rejestracyjny!
Przestań.
Ziu!
Matko! I zakręt. Powiem, że te zakręty mi bardziej sprawiają taką frajdę. I już nie myślę o tym, żeby się boję. Nie, no ja myślę, że jakbym zdała, to bym tak to bym jeździła. Myślę, kupiła takie MT-03 i bym sobie jeździła. Mi się bardzo to podoba. Nie wiem, jaką to ma moc, ale...
MT-03, no to nie jest za mocne, słabe to jest. A czy dla początkujących to na pewno jest spoko, nie? No ja bym na takim motocyklu nie mógł jeździć. Takie minimum, minimum to jest MT-07.
Oj, tam dałbyś radę.
Bardziej chodzi, nie chodzi o jakieś tam prędkości maksymalne, tylko o przyspieszenie, nie? Wyprzedzanie jakichś samochodów czy coś.
Gdzie jest ten zamek, ja się pytam.
Zamek za kawałek za Częstochową. Pojedziemy tam potem. To będzie następny cel naszej wycieczki dzisiejszej.
A ostatni to jaki?
A ostatni nie wiem. <laughs> Się okaże.
Wiesz jaki? O nie, coś się popsuło. O nie.
Coś się popsuło, nie było mnie słychać, więc powtórzę jeszcze raz. <laughs> Robota w korporacji i karta z debitem. To wy kurwa Polacy. Chuj z wami. <laughs>
Co ty pierdzielisz te głupoty?
No on tak gadał. Ja ci to puszczę dzisiaj. O, policja, policja w Żabce. Wpadli sobie na lodzika może.
Może na kolkę.
Na lodzika stawiam, bo jest gorąco, wiesz.
No tak, wiadomo. Jakoś nie ma słońca, bo mi ta szyba zasłania, albo...
No to dobrze, że nie ma słońca, siemanko. Ale fajne sprzęty w teren. Taki sprzęt ci kupimy, co ty na to?
Nie!
Czemu?
Co to jest w ogóle?
<laughs> To skuterek.
Nie chcę skuterka, chcę motor.
<laughs> Czemu nie chcesz? Zobacz, a to na początek jest dobre, ja też.
Bo tu nie ma zmiany biegów.
No nie, tu siedzisz jak na kiblu, no widzisz, jak on siedzi ten pan.
No właśnie, a ja trzeba się uczyć zmiany.
Ja miałem na początek skuterka.
Jak już to 25.
Fajnie taki do miasta.
Nie.
Zapierdziela. Jedź kurwa tym skuterem, bo my w prawo skręcamy.
Jak tu w prawo? To tu było w prawo.
Jeszcze prosto i tu w prawo zaraz. Hopka.
<laughs>
Hopka. I hopka.
No ile tych chopek?
<laughs>
Jeju. Co to za skrzyżowanie zero znaku jakiego?
My tu mamy chyba pierwszeństwo, bo tam była droga gruntowa. Tak mi się wydaje.
Tędy nie jechaliśmy w nocy przypadkiem?
Na La Plai byłaś ze mną?
A z Erykiem gdzie byliśmy?
Na La Plai byliśmy?
Plaża?
No przy plaży to.
No tak. No byliśmy, nie pamiętasz?
No w nocy.
No tak. Ale widzisz, pamiętam tą drogę.
O kurwa mać, ty. Jeden i drugi, kurwa.
Ja pierdzielę.
Masakra.
No i weź tak szybciej jedź.
A jak się to zgrało w czasie, nie? Że jeden i drugi wyjechał.
No ten po prawej to chyba nam powinien ustąpić.
No ten po prawej tak. Wiesz, że tu będzie...
Mało widoczność, to tym bardziej powinni walić szybciej, a nie takie...
No tam jakiś motorek stoi. Gdzie jest Eryk? Widzisz Eryka? Szukaj Eryka. Ja nie wiem, gdzie on siedzi dokładnie. On tam w tej kanciapie chyba.
On ma jakieś ubranie chyba czerwone, nie?
No, no.
No to tam gdzieś czerwoni idą, ale nie wiem. No tak pokazuje. O, ktoś na motorku przyjechał. Dobra, znajdziemy go jakoś. I tak nie pojedziesz tam na plażę. <laughs>
No nie. Jedziesz czy nie jedziesz?
Pomyślę.
<laughs> Kurde, ja nie wbiłem w nawigację, ty. O, to czekaj, wyjadę stąd tylko.
Kurde, czemu ja takiego u siebie nie mam? To jest takie super.
Ale co?
Można sobie przyjść, posiedzieć.
Nie macie czegoś takiego?
Nie.
Jesteś?
Jestem. Nie uciekłam ci.
Dobra. Jedziemy, mamy 20 km tam. No 40 minut, ja nie wiem, czy przez miasto mnie tu nie prowadzi. Jedź, jedź tym Hyundaiem, jedź.
I stromo tu.
No, bardzo fajne miejsce. Polecamy serdecznie. Siemano! No matko boska, ludzie, jedźcie, jedźcie.
A mnie jedzie policja? Nie. Nie, coś mi się w oczach robi.
Gdzie policja?
A mi nie, bo coś na dachu jakby miało.
Tam z przeciwka?
No, może to jakieś taksi.
To taksi jest.
Aha.
Go, go, go!
Schneller, schneller.
Schneller!
<laughs>
Schneller, schneller! Ania?
O.
Ich muss in die Toilette gehen, ja?
No nie.
<laughs> Nie wiem, jak jest, żartuję po niemiecku, ale no nie chce mi się aż tak.
Żartujesz.
Achtung!
Fajne żartem. <laughs>
Keine Żarten?
Żartuję. Żartem, czyli żarty.
<laughs> Jak to było ostatnio? Twoja matkę ciąganen on de die Burken haben. <laughs>
<laughs> Gdzie to było napisane?
Na TikToku tak było, nie? Jaką mamy lekcję? Ty, no nie wiem. Guten Tag. O kurwa. <laughs> Sprawdzimy sobie listę obecności.
<laughs>
Marcin? Jestem. Ich bin da. O ty kurwo. Nie jestem pizza. <laughs>
Ale ty to dobrze pamiętasz, ja nie mam takiej pamięci.
No nie, tam jest w lewo nakaz, ty. Musimy jechać w lewo.
Tu w prawo.
Kurde.
Tam jest w prawo nakaz, nie w lewo.
No a my musimy jechać... Czekaj. A nie, dobra, tu prowadzi w lewo. Jest droga. On... Aha, w lewo nie ma świateł. Światła są prosto. No to opierdolimy to tu, czekaj.
Ej, no ty nie jedź chociaż na tym czerwonym.
Ale czerwone jest do jazdy na wprost.
Czerwone jest do jazdy za sygnalizatorem. A to było za.
Ale to się tyczyło tamtego. Turn right.
O?
Turn right. Skręć w prawo. Turn left.
Kręć w lewo. A jakbyś powiedział jedź prosto, to musimy w lewo.
In 7000 meters, turn
Ale to jest Polska!
right. <laughs>
Mówimy po polsku.
Ja pamiętam w szkole kiedyś, jak babka coś tam z niemieckiego wstawiała nam szmy, to <laughs> śpiewaliśmy taką piosenkę: Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz. <laughs>
O, wiem, co powiem. Ich kann nicht für dich sprechen.
Du kannst nicht sprechen?
Nein.
To chyba nie miało sensu to, co żeśmy teraz powiedzieli, ale nieważne.
No jak to? To było nie mogę, nie mogę
Pytam się, czy nie możesz rozmawiać, a ty...
do ciebie mówić. <laughs>
A dobra, dobra, nieważne.
Ale fajny ludzik.
No, tu była afera z tymi ludzikami.
Czemu?
Podobno jakieś przekręty na duże pieniądze z tymi ludzikami były. Że one tam za jeden wychodziło tam tysiące złotych, że niby zapłacili. <laughs> No jaja były niezłe z tym. Ty, nie będzie dzisiaj chyba padać, co?
Nie, ładne niebo jest.
Nie wziąłem kombi przeciwdeszczowego.
Też nie ma, musisz cierpieć ze mną, solidarnie.
Ale wiesz, solidarnie byśmy się mogli podzielić, nie? Że ja dół, ty góra, albo odwrotnie. Chociaż w sumie mam w domu dwie góry przeciwdeszczowe.
Ale nie mamy, to nie ma co się dziwić. O, ale na lodzie by na tym rondzie zarzuciło. Czemu ty się rozpędzasz i tak hamujesz? Ej, nie zrobiłeś pod mostem.
O, no nie zrobiłem, przepraszam. Ale jeszcze zrobimy, jak będziemy gdzieś mijać. Ogarniemy to.
Fajne vibrations są wtedy. <laughs> Wyścig z tramwajem.
<laughs>
<laughs> O, niestety.
Czerwone. Czy ja się tu przecisnę? Spróbujemy. A nie, już się nie przeciśniemy.
Co ty masz sprzęgło wciśnięte?
Co?
Tu masz sprzęgło cały czas wciśnięte.
No, dojeżdżałem i redukowałem biegi, to miałem wciśnięte.
Aha.
A ty patrzysz, co ja robię, tak?
No tak spojrzałem.
Fajnie się po Częstochowie jeździ.
O, muszę sobie to czarne odsłonić. O, teraz więcej.
No teraz nie ma słońca, to sobie możesz odsłonić. To jest blenda, Ania, to jest blenda.
Blenda, blenda. <laughs> O, nie może być to czarne.
O kur...
Oj, oj, oj.
Zjeżdżaj na prawy pas. Halo.
Jak się posłuchał. O kurde, to ty?
Co?
Coś mi uderzyło w szybkę bardzo mocno.
To nie ja, nie wiem zresztą w sumie.
Hej.
Siema.
<laughs>
Ale zostali wszyscy w tyle. <laughs>
No. Nie no, ja muszę to prawo jazdy zrobić.
Tak, podoba ci się?
Ja też tak chcę jeździć.
Lewo, prawo, wolny, wolny.
Tak.
O, widzi nas? Widzi nas.
Moim zdaniem trzeba naprawdę bardzo dużo czasu poświęcić, żeby się taka osoba początkująca, która zaczyna, żeby...
No wiem, nie będę tak jeździć jak ty na pewno.
No trzeba, naprawdę trzeba, jest w lewo. O nie.
No nie, i co teraz?
<laughs> Moim zdaniem trzeba naprawdę dużo czasu poświęcić i dużo trzeba pojeździć, żeby naprawdę, nie wiem jak to powiedzieć.
Nie wiem, żeby się wprawić.
Wprawa to jedno, a druga sprawa jest taka, że musisz cały czas obserwować też innych, jak się zachowują, musisz przewidywać też,
Doświadczenie. Ale samochodem też musisz przewidywać.
musisz, ale na motocyklu musisz jeszcze bardziej. W sensie, wiesz, w samochodzie nie musisz aż tak bardzo, poruszając się tam powiedzmy po mieście wolno czy coś, no bo samochód jednak cię ochroni, tak? Ktoś wymusi ci pierwszeństwo, przywali w ciebie, trudno, auto rozwalone, zderzak drzwi, czy tam z przodu trochę, ale tobie nic nie jest, tak? A na motocyklu ktoś przypierdzieli w ciebie nawet jak jedzie 50 na godzinę, wiesz jaka to jest siła? O, patrz, myślałem, że wyjedzie tu. Praktycznie na każde auto, które widzisz po bokach z przeciwka, musisz na każde auto patrzeć i obserwować, co one robi.
No ty tak robisz, ale większość tak nie robi. Tylko zapierdala po prostu i tyle.
No powinno się tak robić.
O, tu ten bak jest taki fajny, zobacz, jak kładę ręce i ja go czuję.
No.
Oj, a w tym KTM-ie to jest porażka jakaś.
<laughs> Ale w tym pierwszym, co jechaliśmy?
No w tym pierwszym spoko, ale w tym najmocniejszym to ja to nie miałam tam hamować, no jak?
No widzisz, a nie...
Ewentualnie za rączki, ale jak mam się łapać za rączki, jak motocykl tak wyrywa, że do tyłu mnie ciągnie.
No widzisz, a to był niby naked, a naked powinien być wygodniejszy niby od takiego, no...
No to nie był.
Patrz jaki autobus w zeberkę.
No, fajny.
Ja nigdy tędy na Olsztyn nie jechałem, to jakoś objeżdża. Oj, tu w lewo. Ole droga, ja nie mogę, masakra.
<laughs> Wiesz co ja bym zjadła nad tą plażą?
Co byś zjadła?
Ale nie chipsy.
Nad plażą co byś zjadła? Nie, loda.
Nie, pizzę.
Pizzę na plaży?
Tak, tam byłoby tak super sobie usiąść i zjeść pizzę.
A tam w tej restauracji jest pizza, można sobie chyba zamówić.
O, co tam mówimy?
Tak mi się wydaje, chociaż nie jestem pewien.
Jak się na coś nakręcę, to potem mi ciężko to wybić z głowy.
<laughs> Koniec objazdu. Aha, my tak pojechaliśmy. Okej. Kurde, jeszcze przejazd zamknięty. O, motorzysta.
<laughs> Rower... O, dlatego się mówi rowerzysta.
No. <laughs>
<laughs> No to sobie poczekamy.
O matkę. Ja chcę jechać.
Nie chcesz.
Chcę.
Nie. Tutaj może zejdę.
Słyszę syrenę.
Słyszysz to?
Tak.
Jedzie tu?
Nie, to gdzieś z tamtej. Nie. A jak ona przyjedzie, jak jest ten...
No co? Otworzy bramki.
Tak?
No. Ta, jedzie tu. Karetka.
Kurde. Jedź do przodu.
No jak do przodu? No trzeba miejsce jej zrobić. Otworzy im to.
Takich rzeczy jeszcze nie widziałam. <laughs> Nigdy.
A, teraz jedzie.
Nie, nie jedź.
No, jeszcze 8,5 kilometra.
Masz mój telefon, nie?
Tak, w kurtce. O, tu chłodniej jest, ty.
Fajnie.
No, fajnie, fajnie, elegancko. No, widzisz, dzisiaj zobaczymy startujące i lądujące samoloty.
No nie wiadomo, czy się uda.
No, pisał coś tam na grupie, że chyba pojedziemy.
A gdzie to dokładnie jest?
No, koło Katowic, w Pyrzowicach. Ale fajnie teraz jest.
O.
O, zajebiście. Rzadko kiedy jest tak, jadąc na motocyklu, że temperatura jest taka idealna. A teraz jest mi idealnie, nie? Ja sobie bardzo cenię komfort podróży.
A ze mną masz ten komfort?
No tak.
Tak?
No jest spoko. Nie wiem, jakby było gdzieś na jakiejś dalekiej trasie, nie? Ale wydaje mi się, że naprawdę jest spoko.
Masz odpięte od ładowania w interkomie.
No wiem, ale to tam... W sensie ta zaślepka tutaj.
Tak.
O, a teraz?
Już nie.
No to tam to chodzi o to, żeby było, żeby tam woda się nie dostawała, wiesz?
Oje, o Jezu, jak wieje. Szybko odchyliłam, ale się nie da.
Da się, o, jadą.
No nie, bo ja nic nie widzę wtedy.
Tu ogólnie pokażę ci tutaj ten rynek. Ten rynek tu jest bardzo ładny. Zrobimy sobie takie kółeczko. Tutaj sobie możemy potem na lody przyjechać albo na jakiegoś goferka, jak chcesz.
O, goferka to nie.
Co?
Teraz, bo coś zacięło. Mówię coś? Oj.
Że chciałem ci pokazać tu ładny rynek.
Zacina mi cię.
Tak?
O, teraz.
Halo, halo?
No, teraz jest dobrze.
Mówię, że chciałem ci tu pokazać ten ryneczek, że tu ładnie wygląda.
Ładnie. Ojej, jaka droga. O, ten pan miał loda.
<laughs> No tam też są lody, gofry.
Loda.
No pojedziemy później tam na ten... O! Uwaga na rowerzystów.
Nie była droga jednokierunkowa przypadkiem? A nie, dobra.
No była, dla nas.
Tak. Co to za miejscowość jest?
O, Olsztyn.
Jeszcze raz mi powiedz. A, Olsztyn. Musimy zjeść loda w Olsztynie.
O, po lewej.
Baby też mają. <laughs> Nie wiem, ten pan miał takiego jagodowego loda.
No to pojedziemy, co męczysz?
<laughs> Lody.
No to mają szejki.
Matko, ja nigdy w Olsztynie nie byłam.
No widzisz, a w nocy to jeszcze oświetlone jest. O, zobacz to. <laughs>
A tu nie można motocyklami, to jest piasek. Co ty gadasz?
No co ty, wymyślisz, że coś tu się stanie. Ja bardzo, bardzo lubię offroad.
<laughs> Ja nie lubię. <laughs>
O, stoi tam motocykl, widzisz? O, piach. O, czułaś? <laughs> Słyszałaś?
Byłam. Mhm.
CBR. Wow, wow, tu jest bardzo z górki. Jak tu stanąć, żeby było dobrze?
SLU.
Co?
SLU.
No tak. Jak tu stanąć tym?
Jak ten motocykl? Wzdłuż niego. To tutaj.
Kurde, to trzeba będzie obrócić nim. O jest, masakra. O, staniemy sobie. O kurwa. O, tutaj.
Barbie, ale ma fajną.
To pewnie dziewczyna tym przyjechała, dobra. Wysiadka. No trochę wysoko. O nie. Jest dobrze.
Opowiedz mi historię tego zamku.
Nie znam historii tego, ale wiem, że jest mega stary. A tą CBR-ką chyba jakaś dziewczyna jeździ, wiesz? Fajna. To jest też 650 chyba. Tylko poprzednia generacja. No, różowy tankpad, różowa ramka Barbie. <laughs>
Powiedz mi proszę cię.
Tak. SLU. To ktoś od nas. Pozdrawiamy serdecznie. I tutaj Yamaha FZ8, tak to się chyba nazywa. Ale brudny sprzęt. Brawo.
Po co ci kierunkowskaz? Czemu ty nigdy ich nie wyłączasz? Na jednym filmie słyszałam 10 razy Krzychu kierunkowskaz.
Bo ja zapominam.